Niech będzie pochwalony.
Dobra, idziemy nosić, chodźcie, bo chcę łowić.
Dobra, jedziemy. A mi się chce. Grunt to kompaktowe spakowanie się.
Check Panoramix.
Nie był mój.
Ten. Ty. Krzychu, to nie twój? Przyklejony swinger?
Mój też? Nie, ja mam przyklejony zawsze. Temu też tam idzie.
Ty. Jakaś, jakiś żart?
Bo ten, ten też po lewej stronie miał branie, wiesz?
Bober? A to są bobery?
Nie wiem.
Łukasz?
Łukasz, bobry tu są?
O, to kutasiarz pewnie.
O ty kurwa chuju bobrze.
Justin Bober.
Siema albo się nie ma. Witam w drugim odcinku Karpiolog on Tour. Jesteśmy wciąż na Śląsku, tym razem nad malowniczo położonym jeziorkiem. O, słyszycie to?
Idzie, ale koło koban, panie.
Aha, nie.
Jest! <laughs> Siema!
A Jasiu zazdrosny i nie daje. Jasiu, popatrz. Karp.
Pierwszy raz widzę w tym sezonie.
Kolejna śląska woda, kolejny śląski karp. Tym razem może nie największy, ale zobaczcie za to tło za mną. Piękny śląski z czarnym pyskiem na kulkę z węgla. A chopie. Dzwony biją. Twój czas dobiegł końca. Teraz to mam wszystko mokre, no jak się ojszczał.
Co? To już można, można powiedzieć, że mission completed.
Jest! Gołębiorz! On się zatrzymał.
Excuse me.
Co się stało?
Łazienka jest zamknięta.
Jak to zamknięte? Wiesiu!
A ta ci zaś jedzie.
Spokojnie, Maniulku. Wiesz, że ja mam płytki sen, dzisiaj w pierwszej w nocy będziesz biegał, kurwa, do fosy.
Tak wyskoczyła wędka z tego z podpórki, że zgarnął żyłkę z drugiej wędki i musiał odgryzać w trakcie.
Yeah! Come on! Kurwa! Gołębiorze! Weź tego, ja wyląduję już na bezpieczeństwie dronem. Kurwa Mario!
Zobacz, karp, czy nas tu będzie widać, albo jakoś.
Zobaczcie na to, wspaniała śląska przygoda. Nigdy nie myślałem, że to się może tak potoczyć. Wspaniałe otoczenie i wspaniali ludzie. Poznałem nowych przyjaciół na Śląsku i z pewnością będę tutaj wracał. Można powiedzieć, że Śląsk jest mój nowy dom.
A hopie!
A hopie, pieronie, zobaczcie jakie kapry. <laughs>
Zostajesz naszym nowym gołębiorzem.
Czekajcie, ustawię teraz tylko timelapsa, robimy kilka zdjęć i zmywamy.
Mam cały brzuch w tej rybie, a mam odsłonięte.
Zobaczę to ten.
Gołębiorze, gołębiorze, nikt już nim tu nie pomoże.
Wyciąg tego federa, co tam masz.
Zobacz, co się dzieje na wodzie.
Ej, gołębie nam wpierają w ryby.
Jaka akcja, ty, jak u Hitchcocka, ty.